Zrozum jedno. Życie nie jest po twojej stronie. Nie przyszło cię przytulać, nie przyszło cię wspierać, nie przyszło cię uczyć delikatnie. Ono przyszło, żeby sprawdzić, czy masz jaja, żeby w ogóle tu być. Każdy dzień to cios. Każda porażka to test. Każda samotność to lekcja. A ty? Ty stoisz w miejscu i liczysz, że świat nagle stanie się łagodny, że ludzie zobaczą twoje dobro, że los cię w końcu nagrodzi. Przestań się łudzić. Życie nie słucha twoich próśb. Życie reaguje tylko na siłę. Możesz krzyczeć, że jesteś zmęczony. Możesz płakać, że ci ciężko. Możesz mówić, że nie wiesz, co dalej. Ale dopóki nie wstaniesz i nie walniesz pięścią w stół, dopóki nie powiesz sobie koniec słabości, dopóki nie spojrzysz w lustro jak wojownik, który wrócił z frontu, nic się nie zmieni. To nie świat cię ma słuchać. To ty masz zmusić świat, żeby cię zauważył.